Siemanko, z tej strony Zielony, witam was w dzisiejszym odcinku. Dziś sobie przejdziemy znowu Granny, ale <clears throat> uwaga, teraz nie na easy, teraz na normalu. Ostatnio nam się udało, więc dzisiaj spróbujemy przejść na normalu. Oczywiście będzie babcia i dziadek, nie zmieniam. No i co, lecimy. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ta seria Granny według mnie bardzo dobrze się przyjmuje, to po pierwsze. Po drugie, mm, bardzo lubicie oglądać moje filmy. Jeśli Johnny to, Johnny to oglądasz i Karton, to pozdrawiam. Mm, no i co, to jest trzeci odcinek, to wiadomo, jak ktoś jest na bieżąco. I nie wiem, czy zauważyliście, ale daliście mi taką motywację, że nagrywam teraz co dwa dni. Co dwa dni tą Granny. Mimo że, no, że tak powiem, nadwyrężam trochę czas na te nagrywki. Ale no trudno. Przed chwilą skończyłem z Johnem grać Fortnite'a i jeszcze raz mówię, jak to oglądasz, to pozdrawiam i Kartona. Dobra, i co? Czekamy na babcię i dziadka, ale pewnie dziwnie przyjdą. O, no, pierwsza babcia, bo najpierw wszedłem tam na dół zobaczyć, czy nie zrespił się jakiś przedmiot. Mam nadzieję, że tu dziadek zejdzie. No schudź. Bo teraz babcia mnie zauważy. Będzie lipa. Ta... Jakiegoś speeda ma. Nie wiem, szybko jakoś biegnie. Dziadek poszedł na górę. Babcia ciągle goni. O! Świetnie, paralizator. Więc jest bardzo dobrze. No tutaj jestem, babciu. Krzyczy mi teraz w słuchawkach where are you? Tutaj jestem. Czekajcie, włączę sobie powiadomienia. Mm. Dobra. O, usłyszała.
O, teraz minutę oni się, w minutę oni się respią. Na tym normalu. Słyszę dziadka? No nie! Jeju! Najgorzej, nie? Że on tam schodzi do piwnicy. Dobra, ale od razu mam paralizator, więc przydałoby się dziadka i od razu security. Teraz jest trudniej na tym normalu. Myślę, że tego nie przejdziemy. Teraz pytanie, jest paralizator? Jest. Dobra, idziemy na dziadka. Ale go nie widzę, już wstał. Mamy zdjęcie, więc pog. Znowu robię z helikopterem. Bo chcę najpierw wszystko, całą serię przejść z helikopterem. I piszcie, czy jak przejdę tak do ekstrema, o Jezu, to czy chcecie jeszcze Granny? Nie wiem, jakieś challenge, cokolwiek. Możecie napisać, czy będziecie chcieli jeszcze Granny. Jezu, nie mogę wziąć tego ammo, no. Jezu. No nie mogę wziąć tego ammo! No, jeju, no, to jest nie fair. Ale scam. To, nie, to jest scam. O Jezu, co za reklama, halo, halo. Jeszcze się Facebook nie dowiedziałeś, że nie ma odcinku na moich re- reklamach. Czekajcie. Dobra, dzień trzeci. Teraz już jest trochę niebezpiecznie. Myślę, że... No trudno, przejdziemy to w miarę szybki sposób. Znaczy zginiemy. Bo nawet jeszcze na górę nie wszedłem, więc jest bardzo, ale to bardzo źle. Słyszę, jak chyba śpi dziadek. Tak. Patrzcie na to. Widzieliście to? <laughs> Teraz babcia. O, tu jesteś. Szczerze już widziałam śmierć w moich oczach.
Ale cisza. Nie, teraz tego nie rzucę lepiej. Lepiej jak zlutuję, bo oni chyba się jeszcze nie zrespili. No. Jezu, no. Tego się nie da rzucić. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzieliście? Siema! Ne, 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 ne. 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 Siema, dziadek. Czy on tu teraz może wejdzie? Nie, on idzie do tego pokoju, gdzie ten. Gdzie właśnie trzeba crowbara użyć do tej skrzynki. Jezu, prawie tu spadłem. Dobra, muszę odejść. Jezu, no idź sobie. Teraz poszła, ale gdzie? Dobra, ryzyk fizyk. <coughs> Koronawirus. Widzę tą pułapkę jak coś.
Teraz dziadek. Poszuram two, moją, twoją żoną, czyli babcią Granny, dziadku, podłogę. Granny, Granny. Dobra, mamy benzynę. No i co się stało? Mm. Dobra, trzeci obrazek jest w toalecie. To zawsze się tak kończy. No nie, już czwarty. A ja mam prawie cały obrazek. Mam gazolinę, czyli taśma, helikopter key i glassfus, ok. Myśl, myślę, że w kolejnym odcinku to ja już przejdę na chill, chill aucie. Może nie usłyszeli. Jak podnosiłem, bo ja słyszałam, był taki dźwięk. Proszę, coś przydatnego. Mm, no nie wiem, czy to jest przydatne, zobaczymy. No ja dostanę jakiejś choroby psychicznej.
Tylko nie wiem, czy w końcu się przestraszy, tak? Jezu. Cięcie. Szybkie cięcie. Proszę takich reklam nie robić. Piąty dzień. Jak... Yy, niech każdy napisze w komentarzu, bo widziałam ostatnio były cztery komentarze, więc bardzo się z tego cieszę, że ktoś przynajmniej pisze. Mm, jeden to było z zapromowaniem, z jakiś list, coś tam to było, chyba chłop miał nick i jakbyś mógł, to bym chętnie zapromował. A, i ja miałem jeszcze kogoś zapromować, ale to pod koniec odcinka. Mm. O, Glassfus tu jest. Dziadek, usłyszałeś to? Nie. Dobra. Siema. Czy ty możesz nie? No i a weź tę palgumę. No i cóż, tak się skończyło. Wnuczek nas zjadł, no niestety. Teraz robię szybkie cięcie i wam pokażę, albo nie. Patrzcie, jak ktoś ma Twitcha, to bardzo polecam. To jest mój taki kolega ziomek, bardzo dobry, polecam. Mm. Wchodzicie sobie w Twitcha, oczywiście Fortnite. On y, nagrywa... Mm, y, on nagrywa teraz Valoranta, więc jak ktoś jest zainteresowany Valorantem, to polecam wbić do yy, właśnie Domson White. Polecam do niego wbić. Polecam osiemset pięćdziesiąt ten. Mm, no. Po prostu polecam do niego wbić, bo to jest naprawdę yy, fajny gość, więc polecam. A ja bym się z wami żegnał. Pamiętajcie, napiszcie w komentarzu, co wolicie. Wolicie nadal Granny? Czy mam nagrać teraz odcinek z Fortnite'a? Nie wiem, solo, duo, składy, co chcecie. Czy arenkę może, czy jakieś e, high, high skillsy. E, napiszcie po prostu. Ja będę wszystko czytał. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!